Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Piękny to dzień dziś nastał, bo to jest ten dzień, kiedy mogę sobie wziąć y, taki sklepowy y, koszyczek i sobie y, składać rzeczy, które zabiorę na oko. O, jesteś Paweł, towarzysz Gugała, ale on na pewno nie ma dzisiaj nic ciekawego do powiedzenia. Tak więc, y, no co by tu na przykład tak, zobaczcie, na okonia, bo wiadomo, że będą też szczupaki, no to, bo wiecie, bo jeszcze można te szczupaki w Szwecji łowić oczywiście. No to proszę bardzo, myślę, że taki Effendi przepyszny będzie. I jeszcze co mi w oko wpadł, kolor zajebisty, to ten <laughs> ostatni niestety, dlatego wy już nie kupicie sobie, się kupicie sobie tam jak przyjdą, prawda? I myślę, że jednego łamańca, o kurde, no zobaczcie, taki łamaniec. No musi, musi też wjechać ogólnie, no musi, musi. Dobra, to to już mam. A czego ja nie mam? Nie, jeszcze wam pokażę, co, y, co mam.
Wiedzy nie.
Słucham, co mówiłeś?
Wiedzy.
Idź, idź na szkolenie do Piotrka Rapy tam i nie dyskutuj. O, zobaczcie, tutaj mam takie. Yy, yy, no, taki mam taki. Dostałem trochę od Emerbitesa yy, gumek yy, takich testowych. No myślę, że yy, myślę, że wystarczy. No jest tego trochę, kolory, kolory y, zacne.
A w ogóle tymi gumkami to powiedzieli, że się podzieli.
By... No to weź se.
Tak, i ostatnio było trzy kartony. Mówię, Seba, dałbyś jedną gumę. To weź se.
No to ja cały...
I ja później patrzę, zabrał wszystkie trzy kartony do domu. I to też już zabierasz. A mówię, zostaw kilka gumek w sklepie.
Tak, no. No to weź sobie, no leżą, Boże kochany, broni ci ktoś?
Jak będę jechał na ryby, to sobie wezmę wtedy.
Nie, bo faktycznie ja teraz wyjdę na jakiegoś chytrusa.
No.
Leży, to mówię, ktoś potrzebuje, proszę se brać.
Nie, dobra, to ja tego nie chcę, to ja, ja sobie kupię, to nie potrzebuję.
Nikt nie... nie no se kup. Ale raczej nie kupisz, bo zawsze nie ma, wiesz? Bo nie starcza. A dla was może starczy, bo y, akurat pokażę wam. Piotr siedzi na zapleczu. O, jest laseczka tutaj nasza. Cześć laska.
Cześć.
Tak, a Piotrek siedzi i Piotrek nam opowie, co robi. Cześć Piotrek.
Dzień dobry.
Co robisz?
Panemki.
Enemki? Zobaczcie, Piotrek siedzi, obkleja enemki, więc jak filmik już y, akurat będzie y, na internetach, to już enemki na pewno będą dla Was też y, już y, dostępne. A ja idę wyposażyć się. Hmm. Co by tu... Co by tu jeszcze sobie... Na pewno główek dżigo... dżigowych tro... A!
Kupię sobie pierwszy, zobacz.
Ja będę wiedział, kiedy Piotr dobra.
Kupisz sobie piersi?
Od ciebie pożyczę.
Ale poślady sobie takie kup. Teraz są modne takie, albo takie wypychacze, wiesz?
Ty coś masz, bo co ja, co ja na drabinie stoję, to ty podchodzisz, ale masz brzydkie pośladki, ale masz brzydkie pośladki.
Taki trend jest.
Od ciebie nigdy komplementu żadnego nie usłyszałem.
Ja przez cały czas ci mówię, że masz takie...
Co ty masz od do mojego tyłka?
Słuchaj, ja cały czas namawiam kierownika na tą taką wyprawę integracyjną do Tajlandii przecież. To wiesz, to wszystkiego przecież trzeba spróbować, że tam...
No. Zły tyłek, brzuch za duży, cycki za małe, a nie wiem. Nie dogonisz.
Na, na, napiszcie mu, że ładnie wygląda, wiecie, to go podbuduję. Dobra. Ym, kolor 003 w obrotówkach. Jakieś były dowieszane chyba. O, taką se wezmę na pewno, dużą. I taką. A to po sztuce wystarczy. Bo obrotówek to na pewno jeszcze jakiś mam, tylko muszę posiłkować. No widzicie, to jest najgorsze. Ja jestem niestety bałaganiarzem. I ja wiem, że ja większość tych wszystkich rzeczy to i tak mam w domu pewnie, tylko nie wiem gdzie. <laughs> Muszę wziąć nowe. No ale no co, co zrobić? Gum od Lucky Johna mam od cholery. Gumy od Lucky Johna y, y, wezmę. No niestety te okonie są tak kurna y, no grymaśne i nie chcą brać na wszystko, ale ja strasznie wierzę, y, ja strasznie wierzę w te gumy, naprawdę. Y, w Tiogę. Że tutaj coś z tych kolorów y, na pewno podejdzie i uda się coś y, trafić.
Cześć.
No, tak więc. Cześć Hania.
Cześć.
Bo ja nagry... A, przeszkadza ci, że nagrywam?
Nie.
Znaczy, o to Hania jest.
Cześć.
Cześć.
Sebastian, widziałeś co ci
Pozdrawiam.
Cześć, cześć. Siema.
Pozdrawiam.
A co będziemy teraz robić? Będziemy teraz przymierzać?
Dobra, kończ już.
No to dawaj, to przy...
A nie ma na, większy, na większą głowę?
Nie ma na większą głowę, pokaż.
To nie, nie zmieściłbym się.
Zobaczcie, moje okulary do czytania przyszły.
Ale poczekaj, bo ich przyszło milion.
Calvin Klein.
Poważnie?
Pokaż.
Tak.
Hania, to, Hania, to weź się pochwal w ogóle, czym ty się zajmujesz.
Za małe.
Yy, nie, dziękuję bardzo.
Nie? Nie chcesz się zareklamować?
Nie, nie.
Fajnie się spółkę. Produkcją okularów.
Produkcją okularów, tak.
No.
Ja otwieram ludziom, wiesz, oczy na świat.
Oczy. Tak.
Oczy na świat, otwieram ludziom oczy na świat.
Na świat. Sebastian!
Ale te Carrera, on wiedział co wziąć, od
Jaki ty jesteś...
Pokaż.
Porsche, Porsche Carrera wziął.
Jaki ty jesteś ładny, a jaki mądry.
Poczekaj.
Od razu Porsche Carrera.
Ja założę też.
Pokaż.
A Timberlandy.
Tak?
To masz.
Ty wyglądasz...
Paweł, ty jesteś kobietą!
Ale ty wyglądasz na mądrzejszego też. Czytasz książki?
Timberlandy?
No.
To biorę od razu w ciemno.
Gdzie są
No to...
Ja uwielbiam Timberlanda, no.
Timberlandy? Nie ma takich.
Naprawdę.
No to ale...
Jest... Armani jest nawet.
No ale Armani to jest taki, wiesz co, to się Armani to się jest tak wy...
Nie widzę Timberlandów.
y, I na Fame MMA iść w tym Armani najlepiej.
Matuś, no.
Jest Boss.
Albo w Gucci, o.
Rajbany są. O, jest Lacoste.
Sebuś, bierz się za robotę.
Timberlanda chcę, ale ja właśnie pracuję, my tak pracujemy, to jest nasza praca.
Nie ma Timberlanda.
No były jedne.
Oszukali nas. Kurczę. Bo ja też słabo widzę, muszę okulary sobie kupić.
No jak się rzucił. Ta, ty słabo widzisz.
No, pieniędzy nie
Mhm. Bo ty widzisz tylko to, co chcesz widzieć.
Harley Davidson jest, Jaguar.
Porsche.
Poczekajcie, bo jeszcze parę rzeczy sobie... No kurczę, trochę mi się ten film rozbił. Eee...
Mamy lustro?
Ja widzę, że ja nie w porę przyjechałam.
Ojejku.
Nie, w ogóle się nie przejmuj, coś ty.
Ja nie w porę przyjechałam na pewno.
Tylko y, z, z, z reklamy sprzętu wędkarskiego nam się zrobiła reklama okul...
Muszę schudnąć.
Ale pokaż się teraz.
No to OLX-y trzeba reklamować.
Gugała.
To trzeba OLX-y.
A macie też korekcy, korekcyjne takie polaryzacyjne, czy tylko wszystko, widzisz?
Wszystko mamy.
A soczewki?
Wszystko mamy. Tylko muszę ci wzrok najpierw zbadać.
No.
Soczewek nie macie.
No, muszę ci najpierw wzrok zbadać, a potem będzie.
Bo muszę wam y, powiedzieć, że Hania y, w mojej urodziny, znaczy na urodziny zrobiła mi prezent i mnie wysłała na, na badania y, wzroku.
Kontaktowe, co? Moja żona nosi
No i się okazało, że coś tam jeszcze widzę, ale że już czas na okulary do czytania.
Te są najmądrzejsze. W tych to jak minister będę wyglądał.
Moja mama takie. Jak minister.
Tytanowe oprawy masz z tytanu.
Minister środowiska i polityki społecznej. Szanowni
Mhm.
No dobrze, to ja idę się ten
Państwo.
Rozglądać.
przebrać w strój pielęgniarki.
Ale dzisiaj film będzie zajebi.
O.
Nie mamy rury do tańczenia, ale zaraz coś się coś.
Strój pielęgniarski, lekarski na badanie, tak?
Dobra, dobra. Okej.
Dobrze.
No i
Zaraz się przygotujemy.
Coś się.
pięk, piękne rzeczy. Piękne rzeczy się tu dzieją.
Nas zawsze ktoś czymś zaskoczy.
No. No i które tutaj? Głesy? No, no nie wiem.
Mi się da jakieś takie małe. Wszystkie małe.
Bo ty głowę masz jak Sagan. <laughs> Garnek taki wielki.
Odezwał się kurczaczek malutki. Strusik taki.
No dobrze. Pani doktor przyszła na, na badanie.
Nie ma, nie ma fartuszka.
Proszę, proszę się, proszę się rozebrać.
Yy, dobra, słuchajcie.
Ale y, do pasa w górę, czy od pasa w dół?
Yy, to ro, robimy inaczej. Robi, robimy cięcie.
Nie, no jaki ci?
Nie?
No ja będę nagrywał wszystko.
No i co ja mam?
A ty przymierzaj.
Ja mam?
Nie, no nie, no już przestańcie.
Nie na wizji?
Co?
Nie.
Nie?
Nie, z, z, zaskoczę widzów okularami.
Nie?
Nie, bo oni będą mi wybierać, pisać w komentarzach, mędrkować.
No nie, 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 nie.
Każdy jest mądrzejszy. Hania mi, Hania mi wybierze dobre okulary.
Tak, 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 tak.
No.
Zaraz się zajmiemy.
Nie, komisyjnie
Dokładnie.
Najp- naj, najpierw cię
będziemy wybierali.
Nie, nie.
zbadamy.
Tak.
Najpierw cię zbadam, a potem będziemy wybierać.
Mhm. Dobra, dobra, jest to pomysł.
Tylko się przebiorę.
To ja też się przebieram. Yy.
Ja bym chciał zobaczyć, jak będzie to badanie wyglądało. To, bo to, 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 to mnie ciekawi.
To ci, dobra, to ja robię cięcie na badanie teraz. O.